Dzień dobry, witam serdecznie w Elite Dangerous. Początki, początki. Są to początki, gra cholernie skomplikowana. I tutaj jesteśmy na stacji, z której wyruszamy. Na początek handel, handel, handel. I tylko handel. Jest to na pewno dla niejednego, wiecie, no, żmudne, nudne i tak dalej, ale da radę się przeżyć.
Ship released. Engines engaged.
Da radę przeżyć. Wylatujemy sobie ze stacji. Ale musnął. I teraz tak. Co robimy?
Landing gear retracted. Cargo scoop retracted.
Wyłączamy sobie cały sprzęt do lądowania i tak dalej. Teraz w prawym dolnym rogu mamy mass locked, czyli mamy tutaj sztuczną grawitację, z której musimy wylecieć, abyśmy mogli dokonać skoku nadprzestrzennego. I mamy tutaj co? Nie to. Szukamy sobie stacji. Jest.
Frameshift drive charging.
Rozpędzamy się
Ready to engage. 3, 2, 1, engage.
i lecimy. Teraz z nadprzestrzeni przechodzimy w coś takiego jak warp, taki jakby przyspieszony czas. Chodzi tutaj o to, że w przyspieszonym tempie lecimy. Musimy podlecieć do stacji. Do stacji musimy sobie podlecieć, wyhamować, poprosić o zezwolenie. O zezwolenie na wlot do stacji. Tutaj jak sobie lecimy, to... A nie, w sumie jak dolecę, to wam pokażę pewną rzecz. W grze jest, o ile dobrze pamiętam, 400 milionów albo 400 miliardów systemów, czy stacji gwiazd? Jakoś tak, ale to dolecimy na stację, to wam pokażę. No, jak to zobaczyłem, to Nie ukrywam, że zrobiło to na mnie piorunujące wrażenie. Ilość, co można tutaj robić później. Na początku wiadomo, musimy ciułać kredyciki, handlować, aby zakupić sobie lepszy statek, większy statek, silniejszy statek. Ewentualnie statek kupić lepszy plus do tego, jakieś większe, powiedzmy, kargoraki, większą pojemność. No, zaraz będziemy przechodzić jeszcze chwilę w zwykły lot. O, tu już zwolnić, bo mnie ciągnie. Ogląda się to niby bardzo nudno na pewno, ale jak się gra, to naprawdę można się wyluzować, odstresować. Wiecie, nie gramy z jakimiś tam, nie wiem, randomami czy coś. Po galaktyce oczywiście prawdziwi gracze latają. NPC również. Policja gwiezdna. Chodzi. Oczywiście telefon to jest standard. Przy nagrywaniu to standard. I teraz lecimy sobie. Podlatujemy już na normalnym lataniu do stacji. Jak się załączy mass locked, to będziemy starać się tutaj o wylądowanie. Dobrze. I teraz tak. Podwozie.
Cargo scoop deployed.
Myk. Kontakt.
Landing gear deployed.
Request docking.
Docking request granted.
W polu numer 1 musimy lądować. Tylko zaraz, gdzie tu jest wlot do tego ustrojstwa cholernego? A, chyba tu. O, jednak nie. Musimy sobie... O, jest jedyneczka, proszę bardzo. Pięknie. To sobie podlatujemy.
Równamy. Śmig. Troszeczkę do tyłu. Troszeczkę do przodu. I lądujemy sobie powolutku.
Docking successful.
Dobrze.
Engines disengaged.
A muszę pamiętać o tym systemach, żeby wam pokazać. Znaczy systemy to. Dobra. Markecik. Kupujemy sobie kartridże z jedzeniem. 6, bo tyle możemy maksymalnie na razie.
Cargo hold at maximum capacity.
Dobrze, i teraz zobaczcie, co tu się dzieje, jeśli chodzi o system. System, no to jest kilka planet i kilka, o właśnie tak, i kilka stacji, prawda? Tak to wygląda. A natomiast galaktyka wygląda tak, uwaga, trzymajcie się. Trzymajcie się mocno. To jest z bliska, a tutaj teraz oddalamy sobie ją. Zobaczcie. Każdy punkt to jest galaktyka. Mało tego. Zobaczcie. To jest nic. I teraz trzymajcie się. To jest cała galaktyka. Całe to to jest to, co widzieliście, kropeczki, kurde, kropeczki, dupeczki i tak dalej. O, proszę bardzo. A to, no ja byłem w szoku, jak to zobaczyłem. Po prostu szok, totalny szok. Tu mamy szlaki handlowe, te kolorki chemiczne, rzeczy niechemiczne i tak dalej. Ale dobrze. Następna rzecz, lecimy sobie teraz zahandlować na kolejną stację. Dobrze.
Ship released. Engines engaged.
Dobra.
Landing gear retracted. Cargo scoop retracted.
Dobra, i teraz wylatujemy ponownie. Dobrze. Myk. I lecimy teraz na market. Gdzie to było? Jest Ackerman. Market, Lock and Super Kurs.
Frameshift drive charging.
Aha, musimy na maksimum przyspieszyć, aby dokonać skoku.
Ready to engage. 4, 3, 2, 1. Engage.
To już byłem atakowany 3 razy, ale 3 razy udało mi się uciec. Dobra, teraz tak. Gra naprawdę dla osób, które lubią takie rzeczy, bo zwykła osoba taka jakby sobie grę kupiła, no to niestety, ale w nią długo no, nie pogra. Niestety. Ja wam powiem, że kiedyś się grało na tym Commodore 64, w Elite, później na Amidze. Oczywiście ja miałem jeszcze za małą główkę, żeby to wszystko tam ogarnąć, ale coś tam sobie pogrywałem, podglądając brata, jak gra. Kumałem mniej więcej, o co chodzi. Do jakiegoś tam pewnego momentu doszedłem, ale stwierdziłem, że za trudne. Teraz moja głowa też nie ogarnia, ale no, na razie nauczyłem się, tak jak widać, skakać od punktu do punktu, lądować, startować i tak dalej. A do tego są jeszcze chyba 15 różnych rzeczy, jeśli chodzi o treningi. Jakaś zwykła walka, walka zaawansowana, jeszcze no masa jest tego, naprawdę jest masa tego. No na razie nie uczę się tamtych rzeczy, bo nie są mi potrzebne. Dopiero jak wyjdę z handlu, zajmować się jakimiś misjami, czy to Bounty Hunter, czyli łowca głów, czy to jakieś transportowe pierdoły, no to dopiero zacznę tam się tym interesować i uczyć. Póki co nie jest mi to potrzebne. I wiem, że to wygląda nudnie, ale tak naprawdę nie jest nudne. No mówię szczerze, nie jest to nudne. Jest bardzo takie luźne, no. Jak kac kupa mniej więcej. Zwalniamy, zwalniamy, zwalniamy. Statek nienaprawiony, bo po co? No, rozpędzam się, cholera. O, dobra, straciłem na mocy, dobrze. Nie wiem właśnie, dlaczego ja się tak rozpędzam. Ok. Przechodzimy z warpa na zwykły lot. I podlatujemy normalnie. Dopalacze sobie użyjemy.
Mass locked. Tu jeszcze będziemy teraz sobie może... O, tak.
Cargo scoop deployed.
O, psik, o Jezus Maria.
Landing gear deployed.
Request docking.
Docking request granted.
Dobrze. No i co? Wlatujemy.
Scan detected.
Skanują nas. What the fuck? Oto Scooby-Doo. Da fuck. Dobra. 16 dok. 32, 02 jest. A gdzie jest 16? A tu jest 16, dobra. Więc sobie lądujemy. Te boisko. Kosza. Wow, to nie to. Da fuck. Gdzie jest 16? Tu jest 16.
Dobrze. O Jezus, nie tą stroną znowu. O Boże. Proszę nie parkować samochodami. Nie, tyłem do kamienicy. Ups.
Docking Engines disengaged.
Dobrze. Okej, teraz tak, sprzedajemy sobie. Sprzedajemy sobie tutaj food cartridges. No elegancko, bardzo mi się to... 1400 do przodu. No. No i dobra. To by było na tyle. Dzięki bardzo za uwagę. Jeszcze się rozejrzymy. Tak to wygląda. Ładnie to wygląda. Dobra. Na razie.